Zawsze, gdy siedzę na klopie i walę kloca, mam trochę czasu dla siebie. Mogę się oderwać od rzeczywistości, rozmyślać pewne rzeczy życiowe. I taką dzisiaj mi naszła refleksja na temat ideałów, bo pewnie nieraz słyszeliście takie powiedzenie, że nie ma ludzi idealnych, że każdy zawsze ma coś za uszami, zawsze ktoś ma coś pod paznokciami. Jakoś nigdy nie zagłębiałem się w te porzekadło, powiedzenie. Ale dzisiaj tak sobie siedzę i tak sobie rozkminiam, co ludzie mają pod tymi paznokciami, nie? O co w tym wszystkim chodzi? Czy to jest bardziej przenośnie, czy dosłownie? Ale i chory bym był, gdybym tego nie sprawdził. A że ja jestem bardziej takim człowiek praktyczny, więc wolę od dupy strony zacząć i sprawdzić tą wersję, jakby to było w dosłownym słowa znaczeniu. I muszę sprawdzić, co jest pod moimi paznokciami, ale nie wiem, pod którym sprawdzić, dlatego zrobimy prostą wyliczankę. N, dua, like, fake, orba, śmorba, ósma, i morele benz. Wypadło na dużego Jakuba. Myślę, że pod takim paznokciem znajdę coś, co rozwieje moje rozkminy. Będę mógł w końcu spokojnie spać. Także przygotowałem już nawet do tego narzędzie specjalne. Jeżeli ktoś teraz spożywa posiłek lub oglądają to dzieci, to albo przewincie, albo po prostu pójdźcie oglądać telewizję Trwam, bo mogą się dziać różne rzeczy. Sprawdźmy, co jest pod moim paznokciem. Za uszami nie mam nic, patrzyłem. Sprawdźmy, co mam za... O! Takie buty, kurwa.